Mama związana była z Łodzią bardzo mocno. Tu się urodziła w roku 1923. Tutaj chodziła do szkoły, między innymi do konserwatorium muzycznego, którego nie zdążyła skończyć ze względu na wybuch wojny i okupację niemiecką. I Łódź była też miejscem jej pracy konspiracyjnej w wywiadzie ZWZAK. No a później ciężkich chwil więzienia właśnie tutaj przy Gdańskiej 13, więzienia kobiecego gestapo, wówczas w którym przebywała od maja 1944 roku do zajęcia Łodzi przez armię sowiecką. Jest taka piękna książka Juliusza Kadena-Bandrowskiego z lat 30. XX wieku, Miasto mojej matki. To Lwów, skąd ten pisarz znakomity pochodził. Otóż Łódź jest dla mnie miastem mojej matki. Tutaj do śmierci mieszkali moi dziadkowie, których odwiedzałem. Tutaj też mieszkały jej przyjaciółki, czy to z lat wojny i okupacji, czy też koleżanki już później z pracy zawodowej. Stąd też ogromny sentyment, który ona żywiła, a ja jak gdyby dziedzicząc też żywię do tego miasta, które pamiętam z wielu odwiedzin w dzieciństwie.
Czego łodzianie, współcześni łodzianie mogą uczyć się od mamy?
Można powiedzieć, że jej zasługi mieściły się zarówno w obszarze virtutes militares, jak i virtutes civiles, czyli zasługi wojenne i zasługi cywilne. Bowiem niezależnie od tej bohaterskiej karty, która jak gdyby ze względu na udział w wywiadzie głębokim, między innymi w Hamburgu i Berlinie, sporo dała i AK, i w ogóle sprzymierzonym. Po wojnie była lekarzem, społecznikiem, niezmiernie zaangażowanym w swoją pracę i równocześnie naukowcem, uczonym w zakresie medycyny, w zakresie gerontologii, która była jej specjalizacją. Więc chyba to jest właśnie takie przesłanie, Że można ojczyźnie dawać wiele i w trudnych chwilach zagrożenia, i w codziennej pracy dla powszechnego dobra.